Witam wszystkich serdecznie w materiale poświęconym plusom i minusom Dark Soulsów drugich, którym chcąc nie chcąc zostałem zainspirowany przez ogromną ilość komentarzy, dużej krytyki w moją stronę, którą w tym filmie mam zamiar wyjaśnić. Bez zbędnego pieprzenia zapraszam do materiału. Na początku troszeczkę śmiesznie, jeden z widzów napisał, że najlepszy jest trailer, a wszystko inne jest do niczego. Rozbawił mnie ten komentarz, ale warto nadmienić, że trailer rzeczywiście był bardzo fajny. Podobał mi się on dużo bardziej niż trailer z jedynki, był on taki dosyć bardziej mroczny, dawał dużo takiej niepewności, takiego tajemniczego świata, nie wiadomo co się stanie, takiego typowego mrocznego fantasy jak dla mnie. I trailer myślę, że rzeczywiście można zaliczyć do tych plusów. Troszkę śmiesznie, troszkę poważnie, ale zawsze warto. Będzie tutaj myślę też sporo mniej więcej czytania komentarzy niektórych widzów, ponieważ są one dosyć fajnie napisane i uważam, że warto ich użyć. Myślę, że nie będzie miał nikt tego mi za złe. Necron zero zero siedem sześć napisał: rozwinięcie lore świata Dark Souls. W odróżnieniu od D S jeden głównym tematem nie jest strach przed naturalnym cyklem wszechrzeczy i desperacja w podtrzymaniu świata, jaki znamy. Tym razem motywem przewodnim jest zatracenie naszej przeszłości, co prowadzi do zagubienia tożsamości. D S dwa daje nam spojrzenie na klątwę nieumarłych. W końcu w serii udało nam się spotkać osobę, która postanowiła coś z tym zrobić i wyleczyć tę przypadłość. Wiadomo, jak to się skończyło dla owej osoby, ale wciąż stanowi to coś nowego i normalnego z perspektywy natury ludzkiej, można rzec. Wciąż wpisuje się to w nurt przewodni serii, ponieważ również mamy do czynienia z desperacją i ze strachem przed zmianą, zmianą nas samych. Nie będę się dalej rozpisywał o lore, bo to, co, bo to pisać można przez paręnaście godzin i nie wyczerpać tematu. To jest właśnie jeden z tych, y, komentarzy. Napiszcie, co o tym myślicie. Ja się tutaj zbyt dużo nie wypowiem. Jeśli chodzi o lore D S-ów drugich, to się w niego bardzo, bardzo nie zagłębiałem. Nie wciągnął on mnie tak bardzo jak ten z D S-ów pierwszych. Myślę, że jest to za sprawą między innymi tego, że materiałów ogólnie na temat lore'u drugiej części jest dużo, dużo mniej. No, przez to, jaką opinię ma chociażby Dark Souls dwa w porównaniu do innych części, no bo nie oszukujmy się, ma nieco, nieco gorszą. Do największych plusów myślę, że można zaliczyć hub, legendarną już Majulę, która po wejściu do niej po prostu rozbudza w nas taki spokój, taki wewnętrzną, można powiedzieć, harmonię. Ta muzyka, która tam gra, jest po prostu przecudowna. Czujemy się bezpiecznie, rozprężeni, nikt nas nie atakuje, nie licząc tych świnek trzech, które skopały mi dupsko na początku. Mamy w tej lokacji wszystko. Mamy naszą panienkę od ulepszania Estusa, mamy kowala, mamy handlarzy, jest tam po prostu wszystko. I przede wszystkim ta oprawa, jak ona wygląda, uważam, że graficznie naprawdę coś pięknego i to, jak wpływało to przynajmniej na mnie, było czymś magicznym, czymś niespotykanym mi dotąd i czułem się po prostu tam bezpiecznie. Na pewno jest to duży plus.
Więcej slotów na pierścienie. I tutaj moim zdaniem jest to troszkę nawet zbyt mocne, bo mieliśmy aż cztery sloty na pierścienie i zauważyłem, jakie to jest mocne, kiedy drugi raz zacząłem grać w D S-y pierwsze, po przejściu D S-ów drugich i tam były tylko dwa sloty na pierścienie. Jak mi tych slotów było brak. I to, czy to jest dobre, to już myślę, że jest kwestia czysto subiektywna. Moim zdaniem powinno tych miejsc być trzy, ewentualnie już bym się skłaniał bardziej ku tej niższej liczbie dwóch, bo te cztery to naprawdę uważam, że były dosyć mocne, można było tam dać różne, przeróżne mocne pierścienie, takie, które nam stopniowo przywracały życie, takie, które nam regenerowały kondycję, takie, które ulepszały nam wszystkie statystyki, udźwig i wszystko. I takie cztery pierścienie, no to była dosyć mocna bomba dla postaci. Kolejnym plusem jest eksperymentowanie z buildami i możliwość rozdania punktów na nowo. W poprzedniej części trzeba było tworzyć nową postać, aby to zrobić. Tutaj możemy to po prostu zresetować. Myślę, poprawione backstaby i to jest, uważam, że plus, gdyż backstaby w D S-ach pierwszych są po prostu zbyt, zbyt mocne. Są dosyć łatwe przez właśnie A I przeciwników. Trzeba nadmienić, że ta gra już ma trzynaście lat, no ale wiadomo, będziemy ją porównywać do innych części. Te backstaby były tam rzeczywiście za mocne, dawały one dużą satysfakcję, o to chodziło. W D S-ach drugich jest to troszkę cięższe do zrobienia, zauważyłem to już na początku gry w Heidi, kiedy chciałem backstabować tych y, białych rycerzyków, y, aczkolwiek dawały mi one dużą, większą satysfakcję przez to, w jaki sposób były wykonywane. Była to dłuższa animacja i po prostu dłużej miałem tą satysfakcję i te backstaby były rzeczywiście lepiej zbalansowane. Kolejny plusik. I kolejnym plusem, minusem jest wprowadzenie żarów i nie wiem, czy to jest do końca dobre, gdyż w pewnym momencie chciałem sobie nazbierać duszę, żeby tam poulepszać bronię, właśnie poeksperymentować z buildami. No i natrafiłem na materiał, w którym gościu pokazywał, jak właśnie przy pomocy żarów i ostatniego olbrzyma, króla ostatniego olbrzyma, nie pamiętam jak się do końca nazywał, można było wyfarmić ogromną ilość dusz. I z jednej strony fajnie, żar ulepsza tych przeciwników, są silniejsi, yy, mamy możliwość znowu walki z nimi, ale z drugiej strony ta farma dusz yy, moim zdaniem jest troszkę wtedy za łatwa. Wiadomo, że nie wszyscy o tym od razu wiedzą, w tym między innymi ja. I to myślę, że też już jest kwestia subiektywna. Napiszcie, co o tym myślicie. I kolejnym troszeczkę ominięty przeze mnie temat i powiem szczerze, nie zagłębiałem się w to nigdy, czyli Power Stance, czyli ataki lewą bronią aktywują atak obiema. Nigdy nie grałem w tej konfiguracji, na pewno będę musiał tego spróbować. Po D S-ach pierwszych po prostu wziąłem wielki miecz w dwójce i biłem, tak mi było przyjemnie. Potem próbowałem z jakimiś szybszymi, wiadomo, ale do dwóch jakoś się nigdy nie mogłem przekonać. Napiszcie, co wy o tym myślicie.
Na pewno jest to jakiś tam plusik, że można uderzać dwoma brońmi naraz. Jak widziałem niektórych, jak tym walczyli, no było to dosyć mocne. Także tą opinię pozostawiam Wam. Ja, jak już mówię, nie używałem zbyt dużo. Chodzenie przy leczeniu. Fajna rzecz, pomijając, że leczenie samo w sobie jest głupie, ale to o tym później. Na pewno jest to plusik, wiadomo, to chodzenie jest powolne, ale zawsze jakąś tam strzałę czy atak jesteś w stanie uniknąć, także plusik. I duży plusik, którego nie doceniłem, to jest przejście na N G plus w każdym momencie. Coś fajnego, doceniłem to po czasie, gdyż nie zrobiłem D L C przed zabiciem ostatecznego bossa. Myślałem, że będzie koniec jak w jedynce, a tutaj bum, zaskoczenie, fajnie, można sobie jeszcze polatać po świecie, porobić to i tamto. Bardzo duży plusik. I tutaj testowanie nowych mechanik. Wymieniłem tutaj między innymi w sumie tą jedną, która mi się dosyć bardzo spodobała, widzowie, widzowie również zwrócili uwagę na nią, czyli zrzucenie na głowę chciwego demona nieumarłego, co daje nam czas, żeby go bić. Rzeczywiście fajna mechanika, ciekawe wykorzystanie. Ta mechanika jest jak najbardziej na plus, ona mi się podoba. Myślę, że jest to też ta mechanika, którą najbardziej mam gdzieś tam w głowie, bo jednak potem patrzyłem, jak jej ludzie używali i rzeczywiście fajnie zrobiona, fajny pomysł i więcej tego myślę, że nie zaszkodzi, a tylko pomoże. I tutaj mam napisany klimat. Hmm. Dosyć ciekawe, też było to w jednym z komentarzy. Osobiście czułem tutaj klimat, można powiedzieć, tej gry, ale nie przypominał mi on za bardzo D S-ów pierwszych. W ogóle, można powiedzieć, nie czułem tego, ale czy on był gorszy? Nie do końca. Tutaj był, mam wrażenie, bardziej taki spokojny. Nie czułem się tutaj aż tak, można powiedzieć, samotny w tej dwójce. Też przez to na pewno, że grafika, no przeskok był dosyć duży, jest dosyć widoczny. Ten klimacik jest tutaj tak naprawdę bardzo przyjemny. Niepodobny do jedynki moim zdaniem, ale nadal bardzo fajny. I mimo wszystko w imieniu tutaj paru fajnych bossów, takich jak Siralon, Fume Knight, Gang Squad czy ostatni Olbrzym. Tych dwóch ostatnich to dorzuciłem od siebie, tych dwóch pierwszych to z tego, co zauważyłem, byli najczęściej wymieniani przez Was jako ci właśnie fajni. Muszę się z tym zgodzić, na pewno jest to plus. Gang, Gang Squad tutaj dałem, gdyż jest, uważam, bardzo dobrze zbalansowaną walką, jedną z moich ulubionych zdecydowanie. I ostatni Olbrzym, który jak na pierwszego bossa w ogóle we wszystkich grach jest bardzo fajnie zrobiony. Wiadomo, że jest powolny, ale myślę, że tacy powinni być właśnie ci pierwsi bossowie, tacy przygotowywujący nas, wdrążający nas właśnie w ten świat. I tutaj znowu część subiektywna, <laughs> jak zawsze, D L C-ki, bo uważam, że D L C-ki w tych Dark Soulsach są bardzo, bardzo udane, tak jak w sumie w każdej grze od From Software. Wiadomo, niektórym się to może nie podobać, niektórzy mogą powiedzieć, że podstawka jest lepsza, spoko, rozumiem, ale moim zdaniem osobiście D L C-ki są bardzo fajne, ten klimat tam czułem naprawdę bardzo, bardzo.
Yy, walki z bossami również tam było, tam było dużo więcej fajnych bossów, jak między innymi Gangswat czy właśnie Sir Alonne. Kolejna taka, można powiedzieć, pierdołka, ale jednak jak cieszy i znowu to doceniłem po czasie, jak grałem drugi raz w D S-y pierwsze. Idziemy sobie i mamy kolumnę i ta kolumna zamiast zostać jak w D S-ach pierwszych, to w dwójce ona, wiecie, tak znika prawie do zera, tak zostaje dziesięć procent widoczności. I uważam to za duży plusik, nie zwróciłem na to uwagi, dziękuję jeszcze raz za ten komentarz i naprawdę trzeba docenić jednak takie pierdołki, a jednak. Stabilność gry. Tutaj również muszę pochwalić, nie zwróciłem na to uwagi, nigdy żadnych spadek nie miałem, ogrywałem na czwórce, na piątce. Z tego co widziałem, ludzie również nie mieli żadnych różnych problemów, nigdzie ta gra była rzeczywiście stabilna. Wiadomo, że to jak teraz gry wychodzą, to woła o pomstę do nieba, no ale cóż, tak już jest. No a wtedy, jak widać, gry były robione bardzo, bardzo stabilnie. Wymieniłem moim zdaniem wszystkie najważniejsze dla mnie plusy. Napiszcie jeszcze jakieś tam macie. Nie wszystkie tutaj wrzuciłem, bo było tego dosyć sporo. Wrzuciłem te, które moim zdaniem są takie w miarę najważniejsze yy, i tak dalej. Ale koniecznie podzielcie się swoją opinią w komentarzach, a teraz przejdźmy do minusów. Muszę na początku nawiązać do, można powiedzieć, Scholar of the First Sin. Nie wiem, jak to do końca określić, ale jest to tak jakby zmiana tej gry, bo z tego co słyszałem, nie miałem okazji zagrać w D S A drugie, taką zwyczajną wersję. Z tego co słyszałem, w D S-ach drugich bez Scholara jest po prostu lepsze rozmieszczenie przeciwników, ten balans jest lepszy, jest ich mniej. No, nie mogę się wypowiedzieć, czekam na wasze opinie, bo niestety nie grałem, mam nadzieję, że kiedyś będzie mi to dane zagrać. Przejdźmy do minusów. Większy zasięg agro wrogów i tutaj się muszę zgodzić, strasznie, ale to strasznie odczułem go w Eleum Lois właśnie w D L C. Gdyby nie wielki miecz, wielkie pały, to myślę, że byłoby ciężko, bo mogłem sobie szlachtać tych wrogów po prostu paru naraz. Rzeczywiście to denerwujące i jest to przede wszystkim niepotrzebne w porównaniu do jedynki, w której ci wrogowie tracili ten, można powiedzieć, impet, to agro na nas dużo, dużo szybciej, zdecydowanie minus. Niezbalansowani przeciwnicy w różnych miejscach, to też było tej grze zarzucane i moim zdaniem takie coś jest fajne, przynajmniej dla mnie. Mi się to oczywiście, mi się to osobiście podoba, jest to swego rodzaju wyzwanie, chociażby ten gruby pulpet w Kniei Upadłych Olbrzymów. Z dziesięć razy go biłem, ale w końcu się udało i była właśnie ta satysfakcja, dla której gram w gry. Moim zdaniem nie jest to złe, no rozumiem, jak komuś to przeszkadza, spoko, mi się tam podoba takie właśnie wyzwanie raz za czas, a nawet częściej. Także mimo wszystko zaliczyłem to do minusów, bo większości osobom się to nie podobało.
Kolejną rzeczą jest klątwa nieumarłych, czyli, czyli jedna z tych eksperymenckich mechanik, można powiedzieć. I tutaj myślę, że opinia znowu będzie mm, może nie mocno, ale subiektywna, bo moim zdaniem jest to ciekawie rozwiązane. Naprawdę. Mnie się to... Hmm, gdyby ją troszeczkę tak znerfić, to byłaby bardzo, bardzo fajnie zrobiona. Trzeba byłoby zarządzać jeszcze tymi kukłami. Osobiście nie odczułem jakiegoś dużego problemu z nimi, właśnie po odnalezieniu pierścienia, który możemy zdobyć dosyć szybko, bo jest on w Heidi. To, czy to jest dobre, czy to jest złe, no to pozostawiam wam. Zdecydowana większość osób jest na nie. E, aczkolwiek mi to osobiście nie przeszkadzało. Ciekawy pomysł. I znowu przechodzimy teraz do tematu, który wraca jak bumerang, czyli do hitboxów. No, jakby to powiedzieć, nie odczułem <laughs> tego problemu w tej grze prawie w ogóle. Z jednym bossem miałem ten problem, ale to tak był jedno uderzenie naprawdę, ale byłem po prostu zdziwiony, że to nie weszło, bo gdzieś tam powinno wejść. Hitboxy nie są złe. Uważam, że są w miarę dobre. Dobre, można je określić w skali od jeden do sześciu, to określiłbym je jako dobre, czyli na cztery. No a to, czy inni odczuli inaczej, no to w sumie też nie wiem, do cze-, od czego do końca zależy. Możecie napisać, bo się nad tym zastanawiałem, głowiłem i nie do końca doszedłem, o co z tym wszystkim chodzi. I teraz kolejny duży minus tej gry, nie licząc tej mojej opinii na temat bossów. Może tą dyskusję zostawię w tamtych komentarzach, nie w tych, czyli spieprzony system leczenia. Pierwsze, klejnotów jest za dużo i są za mocne. Są bardzo łatwo dostępne, możemy ich dokupywać na potęgę, mieć ich dziewięćdziesiąt dziewięć przy sobie tych małych. Są jeszcze te średnie i te duże. Leczą strasznie szybko, leczą w czasie. To jest po prostu zbyt mocne. Nie trzeba używać estusów. Grę kończyłem bodajże ze siedmioma estusami, gdzie w Dark Soulsach pierwszych było to z dwudziestoma. Na, naprawdę te estusy są tutaj, można powiedzieć, zbędne, bo jeszcze trzeba chodzić, szukać je, a tych klejnotów zawsze gdzieś można znaleźć, można kupić właśnie u handlarki w Majuli. I ten, ten system jest po prostu bez sensu, bo możemy być w sumie nieśmiertelni. Wiadomo, że w pierwszej części były choćby grzybki Elżbiety, ale ich ilość była mocno ograniczona. Osobiście z nich nie korzystałem, bo uważałem, że były zbyt mocne. No i tak jak już wspomniałem, było ich dużo mniej niż właśnie tych klejnotów D S drugich, także to jest ogromny, ogromny minus. Aczkolwiek rozumiem, jeżeli komuś się to podoba i lubi mieć nieco ułatwione zadanie. I tutaj kolejny komentarz od widza. Mocno odczuwalny problem stanowią w mojej opinii niska wiarygodność świata. Nie chodzi o to, że to dark fantasy i wiadomo, że nie ma to odzwierciedlenia jeden do jeden w rzeczywistości. Mam na myśli akcję typu jadę windą w wiatraku i na jakimś zatrutym polu i dojeżdżam do istnego ognistego piekła. Te lokacje są teoretycznie tuż obok siebie. Jak? Ja wiem, że lore ma na to odpowiedź, że świat się zmienia, wszystko się zbliża do siebie i plącze przez ciągłą ingerencję w naturalny cykl wszechrzeczy. Zaburzenie czasu, przestrzeni i tak dalej. Okej, ale wciąż to wygląda mało wiarygodnie. Jest to rzeczywiście Można powiedzieć minus, problem. Nie zwróciłem na to uwagi. Osobiście na to nie zwróciłem uwagi, nie przeszkadzało mi to, jako że wziąłem ten świat jako mocno fantastyczny. Tak jak tutaj przeczytałem, była to opinia widza. Napiszcie, co o niej sądzicie, myślę, że dosyć ciekawa. Kolejnym problemem jest możliwość bicia, zabijania, wchodząc w interakcję, można powiedzieć, z mgłą, czy też właśnie bicia przez tą mgłę. Jest to minus. Uważam, moim zdaniem, że jest to minus, nie jest to fajne, gdyż jak wiemy, drogi do bossów jak wyglądały, chociażby ta do Siralon, gdzie gonili nas dosyć szybcy rycerze. Osobiście lubię, jak drogi do bossa są trudne, ale w momencie, w którym wiem, że jak kliknę w mgłę, to w nią wejdę, jak w niej stoję, to mnie nikt nie uderzy. Jest to, myślę, że bezapelacyjny minus. Niszczy to trochę to odcięcie się od tych zwykłych przeciwników i wejście właśnie na walkę z tym bossem, z tym królem. Nie uważam, żeby to było w jakikolwiek sposób potrzebne i dobre. Teraz drogi do bossów, czyli rzecz, myślę, że no nie dosyć kontrowersyjna, ale wielu osobom się to nie podoba. Mi się to osobiście podoba. Lubię, jeżeli droga do bossa jest trudna, bo jest to jakieś wyzwanie. Tak jak mówił to bodajże Filip z Bez Schematu, ale nie wiem, czy to do końca on, że bossem niekoniecznie musi być sam boss, ale na przykład lokacja, czy chociażby droga do niego. I uważam, że jest to fajnie rozwiązane, zwłaszcza że w D S-ach drugich jest mechanika, w której po zabiciu danego wroga dwanaście razy on znika. Wiem, że nie każdemu się chce zabijać każdego dwanaście razy. Jest to monotonne, ale ta gra uważam, że nie ma być łatwa. Jest to takie utrudnienie. Przejdziemy teraz do minusu, którym jest picie Estusa, czyli to, że po prostu pijemy go wolno i on nie leczy nas od razu tak szybko, jak to było w D S-ach pierwszych. Myślę, że było to dobre. To tutaj by się sprawdziło, bo tutaj walka jest dużo bardziej dynamiczna. Tylko on się wchłania, można powiedzieć, powoli. To uważam, że troszkę za wolno. Pijemy go jeszcze długo. Niby można chodzić, ale myślę, że ten balans się mimo wszystko nie wyrównuje. Teraz przejdziemy do, napisałem tutaj bossa. I teraz przejdziemy do walki z Burn Ivor King i tego, że na dobrą sprawę trzeba pozabijać tych jego przydupasów, żeby z nim pobić. I tu znowu uważam, że jest to dosyć mocno subiektywna opinia. Mi się to osobiście nie podobało, ale uważam, że było to takie trochę, nie wiem, zmęczenie nas przed walką z tym bossem, który mimo wszystko i tak był łatwy. Zabiłem go bodajże za trzecim, może piątym razem. E, wiadomo, że na początku trzeba wyzbierać tych naszych rycerzy, żeby nam pomogli. Znaczy, nie trzeba, ale warto. Nie jest taki długi proces, mnie to zajęło osobiście jakoś piętnaście minut. Także tutaj myślę, że bardziej minus, można było to zrobić lepiej.
No i teraz lokacje, bo przez niektórych są uważam, że są słabe, przeze mnie osobiście są dobrze wspominane, dobrze je wspominam, chociażby taką Kniej i Heidi, nie wiem, te lokacje mam cały czas w głowie, mimo wszystko mam Czarny Jar, <laughs> niezbyt fajna lokacja, ale zapada w pamięć przez to, jaka denerwująca jest. I to, czy lokacje są dobre, to napiszcie, które lokacje wam się podobały, a które nie, które najbardziej zapamiętaliście jako te dobre, a które jako te złe. I nie wyzywajcie zbyt mocno Czarnego Jaru, bo on już <laughs> bardzo dużo obrywa. I kolejnym minusem jest adaptacja. I ja jestem osobiście z tym na nie, bo to jest dosyć słabo rozwiązane. Wiadomo, że w tej grze jest dosyć łatwo zdobyć duszę, levelować i tak dalej, ale żeby dodawać statystykę, która ulepsza nam swego rodzaju rolę, no nie jest to do końca zgodne z tym, jak mają działać D S-y. Nie jest to potrzebne, zwłaszcza jak osoby, które pierwszy raz wchodzą do tej gry i nie mają pojęcia, nie będą tego ulepszać, będą się denerwować, tylko czemu im to nie wychodzi i właśnie przez to szybko odpuszczają. Ja miałem to ułatwienie, że pewien streamer podrzucił mi właśnie propozycję, abym na początku ulepszył adaptację do dwudziestu pięciu, a dopiero potem wszystkie główne statystyki. Serdecznie pozdrawiam Cię, Ugo Roszczak, naprawdę dzięki za tą radę. Myślę, że ułatwiła mi ona mimo wszystko tą podróż w D S-ach drugich. Jeżeli ktoś takiej rady nie miał, to yy, oczywiście rozumiem, że może to być duży minus i adaptacja moim zdaniem również jest minusem, mimo iż tego problemu tak bardzo przez tą radę właśnie nie odczułem. I tutaj się kończą moje minusy. Napiszcie koniecznie o wszystkich innych w komentarzach. Po raz kolejny nie wymieniłem tutaj wszystkich minusów, które pisaliście na pewno. O niektórych też na pewno zapomniałem. Przepraszam, znowu mówię, jestem tylko człowiekiem. Przejdźmy teraz zatem do podsumowania. D S dwa to dobra gra. Mimo wszystko uważam, że to dobra gra. Yy, uważam, że zasługuje na dobrą opinię. Moim zdaniem dałbym jej takie sześć, sześć i pół na dziesięć yy, razem z D L C-kami. Yy, Chciałbym również zaapelować, abyśmy szanowali zdanie innych osób, ale również nie bali się zmieniać naszego, jeżeli po jakiejś dyskusji okaże się, że jednak no, nie mieliśmy racji albo że jednak coś się okazało inaczej. Nie bójmy się tego robić. To jest nic złego, że podczas dyskusji ktoś powie nam fajnie, wytłumaczy nam to, co tu się stało i tak dalej i zmienimy nasze zdanie. Dziękuję za wszystko, wszystkie subiki i tak dalej. Do następnego. Siema.